Proszę Państwa, poprzednie istniejące zespoły prezentowały trochę inny strój, inny rodzaj muzyki i kilkanaście lat wstecz w Muzeum Etnograficznym w Krakowie odnaleziono stare zapisy nut i, i słów wszystkich piosenek i melodii, jakie udało się jednemu z etnomuzykologów tutaj na terenie Muszyny y, znaleźć i zapisać to w postaci tych nut. I proszę Państwa, my przynajmniej dzisiaj y, y, zaprezentujemy Państwu kilka tych piosenek, dlatego też będą, mogą być one zupełnie dla Państwa nieznane, słyszane może po raz pierwszy.
Świeci miesiąc, świeci między gwiazdeczkami, najpiękniejsza moja między dziewczętami. Najpiękniejsza, najpiękniejsza moja między dziewczętami.
Świeci miesiąc, świeci, gwiazdy pomagają, jeszcze oczka moje kochania nie znają. Jeszcze oczka, jeszcze oczka moje kochania nie znają.
Jedziesz, Jasiu, jedziesz, za chłop się zawiedziesz. Dziewczę ci nie dadzą, dziewczę ci nie dadzą, sam se go nie weźmiesz. Dziewczę ci nie dadzą, dziewczę ci nie dadzą, sam se go nie weźmiesz.
I tańcujemy!
Możecie tańcować razem z nami, bo to biesiada. Gdybym miał spirytus i święconą wodę, przerabiałbym panny ze starych na młode. Hej! Hej! Nie mam spirytusu i kolońskiej wody, panny się starzeją, a ja zawsze młody. Hej! Dziękuję muzyce za to piękne granie i tobie, dziewczyno, za to tańcowanie. I bywajcie zdrowi! Dużo zdrowia, wszystkiego najlepszego dla was!